Wsparcie, integracja, przyjaźń. Jesteśmy z wami już 5 lat. Ja p***dolę.
Jaki shit!
Aczkolwiek pozostaje faktem to, że wsparciuchy Roja działają już 5 lat. Od 5 lat naszym celem jest łączenie ze sobą ludzi poprzez wspólną pasję do gier. Z tej okazji chcemy podziękować każdemu, kto dołożył do tego swoją małą cegiełkę. To właśnie dzięki wam koncept, jakim są wsparciuchy Roja, mogą dalej istnieć i się rozwijać. Tak oto 5 lat minęło szybko jak hype na Concorda w dniu premiery.
Help me!
Więc dobrym pomysłem byłoby przypomnieć sobie te wszystkie wspaniałe momenty, które razem przeżyliśmy i zrobić małe podsumowanie minionych wydarzeń. Abyśmy się jednak przypadkiem nie pogubili w wątkach jak Sanity ROJSONa na horrojkach. Zacznijmy od samego początku. Od czego się to wszystko zaczęło? Najlepiej będzie, jak zapytamy o to samych twórców tego serwera, czyli Baksia, Zapałkę oraz Mativa.
Jeżeli ogólnie chodzi o powstanie Wsparciuchów Roja, to wyglądało tak, że 22 marca w 2020 roku, to był już któryś tam stream Roja, po prostu siedliśmy sobie, oglądaliśmy, jak sobie tam chłopaki strzelają. My tam udzielaliśmy się dzielnie na czacie, wspierając naszego twórcę w jego destrukcyjnych działaniach bądź w przysłowiowych wyjebkach.
Z Kevina
O, super granat, Roja.
To wyszło w sumie tak, że ja pisałem sobie, czy tam ktoś nie chce zagrać w CSK. No, odezwał się Mativ, którego zresztą widzicie na kamerce. Najpierw właśnie tam z Mativem żeśmy się połączyli, potem dołączyła do nas Zapałka, Raf, Inter. A to są osoby akurat, które nie są dzisiaj z nami obecne też. No i co, no ostatecznie żeśmy zagrali sobie w tego CSK, no i grało nam się świetnie, no była miła atmosfera, jakieś gadanki, starałem się też śmiać, Mativ też się tam śmiał, a Zapałka nic nie mówiła. <laughs>
Jak zawsze to i zostało.
No ale wiadomo, no to jakby był taki nasz pierwsze spotkanie gdzieś tam online. No i poszedł gdzieś tam temat, aby utworzyć wspólnego Discorda, żebyśmy mogli sobie tam pograć powiedzmy za jakiś czas. Padł pomysł, aby zrobić serwer pod osoby wspierające Roja. No i jakby nazwa Wsparciuchy Roja wywodzi się od Mativa. Serwer wtedy liczył ogólnie 6 kanałów. No wiecie, taki standardowy serwerek pod znajomych.
Ooh, that's kind of small.
Na dzień dzisiejszy liczy około 150 kanałów.
Impressive.
No i tak sobie nabywaliśmy tych nowych członków, tak nabywaliśmy, nabywaliśmy. Te kanały też się tam rozrastały, bo padały jakieś tam pomysły na inne kanały tekstowe. Już no, nie zagłębiając się jakby w to, co jest pomiędzy. No serwer ogólnie rzecz biorąc potem już przeszedł w formę faktycznie oficjalnego serwera wspierających Roja. Jesteśmy, jakby nie było teraz w opisie tam pod filmami, pod streamami. Jakby co, to wbijajcie tam, no.
Z upływem czasu i rosnącym zaangażowaniem ludzi na serwerze zaczęto też snuć koncepcję na rozszerzenie swojej działalności poprzez współpracę z innymi serwerami w organizowaniu wspólnych wydarzeń. Jedną z takich myśli była towarzyska seria meczy CSGO w systemie Best of Three między wsparciuchami Roja a The Shielders. Samo spotkanie było kolejnym kamieniem milowym dla wsparciuchów w kontekście angażowania się w kolejne projekty integrujące ze sobą ludzi poprzez gry. Z tego względu udało się nam niedawno otworzyć wsparciuchowy serwer Minecraft, w którym ludzie mogą dołożyć do niego swoje małe co nieco i uczynić rozgrywkę jeszcze ciekawszą. Informacje dotyczące dostępu do serwera znajdują się na Discordzie. Naturalnie wraz z rozwojem serwera zaczęły się pojawiać pierwsze pomysły na zorganizowanie czegoś, aby ludzie, wcześniej znający się tylko z internetu, mogli się ze sobą spotkać i poznać na żywo. I choć były już wcześniej organizowane tego typu spotkania, tak były one zorganizowane oddolnie i w stosunkowo niewielkich grupkach. Pierwszym poważniejszym wydarzeniem stał się zjazd wsparciuchów w Dąbrówce pod Wejherowem. Na temat tego, co się tam działo, istnieje materiał na naszym kanale. Najlepszym podsumowaniem całego wydarzenia będą słowa wypowiedziane przez Zapałkę.
Jakby nie działo się nic nadzwyczajnego. Nadzwyczajne było samo to, że się po prostu spotkaliśmy wszyscy razem.
Samo to wydarzenie było solidnym fundamentem i motywacją, aby organizować więcej takich eventów. Choćby dzięki temu wsparciuchy zaliczyły wiele niesamowitych zjazdów, jak na przykład wspólne wyjazdy na PZR w Uniejowie, Krakowie, Plichtowie i wielu innych miejscach. Z tej strony wielkie ukłony w stronę Scrollka, który na bieżąco dowozi materiały relacjonujące wydarzenia z udziałem wsparciuchów Roja na nasz kanał.
Proszę księdza Bernardyna, całowałem się z dziewczyną. O mój chłopcze, ty w oko, całowałem dziewczę w oko. Trochę niżej, trochę niżej. Proszę księdza Bernardyna, o mój chłopcze, to rozpusta, całowałem dziewczę w usta.
Wszystkie wyżej wymienione wydarzenia, jak i atmosfera na samym serwerze sprawiły, że ludzie będący na nim nie postrzegają go już jako miejsce, gdzie można tylko ze sobą pogadać i pograć. Osoby, które aktywnie uczestniczą w życiu serwera, postrzegają go jako przestrzeń, w której mogą poznać nowych ludzi, zaprzyjaźnić się z nimi, przeżyć wspólnie jakąś przygodę. A co na temat wsparciuchów myślą inni?
Jeśli chodzi o pytanie, co sądzę o wsparciuchach Roja, myślę, że jest to fantastyczna inicjatywa, bo nie ma wielu twórców w Polsce, którzy mają takie wsparcie jak Rojo. I myślę, że to jest naprawdę zajebiste, że zebrała się grupa osób, którą sam miałem okazję poznać, będąc jednocześnie na AZR-ze. I czuć to wsparcie przy każdym evencie. I szczerze jest to coś, czego myślę, że wielu polskich twórców, nie tylko internetowych, ale ogólnie twórców, mogłoby Rojowi pozazdrościć. Taka jest moja opinia.
To jest loteria. Jeden ma, jeden nie ma. Każdy ma swojego robaka, jak się to mówi. To między innymi na przykład integruje wsparciuchów Roja, że tam każdy ma jakiś swój mniejszy bądź większy problem zdrowotny, fizyczny, psychiczny i to nas trochę łączy. Taka trochę grupa wsparcia, także pozdrawiam absolutnie wszystkich, bo jakby struktura społeczna wsparciuchów Roja to nie jest tylko to, że to są fani Roja czy jacyś sponsorzy kanałowi. Nie, tam naprawdę nas łączy o wiele więcej. Eryk, pozdrawiam cię serdecznie, wiesz, o co chodzi.
I tak oto w skrócie wygląda historia wsparciuchów Roja, bogata w niesamowite wspomnienia. Chcielibyśmy Wam serdecznie podziękować za wspólne 5 lat spędzone w grupie niesamowitych ludzi. A nam pozostaje tylko życzyć, aby kolejne 5 lat okazało się jeszcze lepsze, a nasza ekipa powiększała się jeszcze bardziej. Tarcza.
Jak myślisz, Ola, co przyniesie 2025?
Kto wie, może w końcu znajdziesz łozę.
Spierdalaj. Prędzej spotka marynarza w górach. A szczury lodowe? O chuj.